Jak wielu urodzonych na tej ziemi, swój los w dużej mierze związał z górnictwem. Na dobre i na złe. Swą młodość, lata szkoły aż po maturę przeżył, używając śląskiej metafory, również w cieniu hałdy. Dom rodzinny w Orzeszu, potem szkoła średnia, egzamin dojrzałości w liceum imienia Karola Miarki w Mikołowie i wybór studiów na Politechnice Śląskiej, oczywiście na Wydziale Górniczym. Po latach powie, że to wybór z rozsądku, a nie z miłości. Dalej, od 1970 roku aż po dzień dzisiejszy, ścieżki życiowej kariery wiodą go od inżynierskiego dyplomu poprzez doktorat aż po profesurę na Wydziale Górniczym Gliwickiej Politechniki. Jest też w zawodowym rysie przygoda służby publicznej w ówczesnych agendach rządowych. To kreowanie zmian w polskim górnictwie. 9 lat na rządowych stanowiskach jest tylko przerwą w trwających do dziś wiernym związku z macierzystą uczelnią. Bywał też na stypendiach zagranicznych i kursach specjalistycznych, m.in. trzykrotnie w Madrycie i Bochum. Te kontakty zaowocują po latach doktoratem honorowym na Uniwersytecie w Oviedo w Hiszpanii. Przez ostatnie lata, najpierw jako dziekan Wydziału Organizacji i Zarządzania w Ośrodku Zabrzańskim Gliwickiej Politechniki, a potem już jako rektor czyni ze swej uczelni jedną z najlepszych szkół politechnicznych w kraju. W swym otoczeniu postrzegany jest jako człowiek konkretny i praktyczny. Doświadczenie menedżerskie niejako w sposób naturalny nosi w sobie. Ulega pokusie kawy cappuccino i, jak zauważyliśmy, gustuje w markowych wiecznych piórach, co czyni z naszego bohatera człowieka prawdziwie dobrych manier. Do galerii portretów współczesnych Ślązaków dziś dołącza Andrzej Karbownik, profesor nauk technicznych, rektor Politechniki Śląskiej w Gliwicach.
Moje korzenie sięgają do Orzesza, miejscowości położonej tu niedaleko Gliwic i tam też się urodziłem. Tam spędziłem szczęśliwe dzieciństwo. Przypominam sobie, że pewnego dnia babcia zaprowadziła mnie do proboszcza i powiedziała: chcę, żeby wnuk był ministrantem. No, ponieważ wtedy jeszcze msze odbywały się po łacinie, więc musiałem nauczyć się ministrantury.
Zdałem tą ministranturę u proboszcza i tym sposobem w czwartej klasie szkoły podstawowej zostałem ministrantem na całe 4 lata. Kiedy skończyłem szkołę podstawową, poszedłem do liceum ogólnokształcącego, ale do Mikołowa dojeżdżałem przez całe 4 lata. Tam też zdałem maturę. W międzyczasie, będąc w liceum, zacząłem grać w piłkę ręczną, grałem w miejscowej drużynie. Sporo trenowałem, pracowałem w bibliotece, pożyczając książki. Także miałem sporo kontaktu z książkami, z literaturą. Bardzo mnie to bawiło. Sporo pisywaliśmy w szkole różnych wypracowań. Pamiętam kiedyś taki temat w 8 klasie jeszcze, mój dom. No, zacząłem od tego, że mój dom, stary dom, przysadzisty, zwarty, stoi na skraju mojej ulicy, jak strażnik mojej ulicy. Tak to wtedy opisałem i później całą historię mojej młodości tam opisywałem, a niedaleko przy domu był duży ogród, gdzie spędzałem sporo swojego czasu. No i oczywiście boisko pod lasem, gdzie siłą rzeczy z kolegami graliśmy sporo w piłkę. Ojciec mój akurat był kaletnikiem i szył mi te piłki, które razem z kolegami żeśmy kopali i systematycznie wykańczali. Kilkadziesiąt lat temu wybrałem studia na Wydziale Górniczym Politechniki Śląskiej. Był to wybór raczej przypadkowy, niezbyt głęboko przemyślany, ale nigdy tego wyboru nie żałowałem, ponieważ ten wybór ukształtował moją całą drogę życiową, późniejszą karierę w górnictwie. Mogę takiego słowa użyć dziś z perspektywy bardzo wielu lat. Pracę doktorską obroniłem w 1978 roku i wtedy pojawił się pomysł, aby wyjechać na stypendium za granicę. Okazja nadarzyła się w rok później i 8 miesięcy na przełomie lat 79-80 spędziłem w Hiszpanii, konkretnie w Madrycie, w Wyższej Szkole Górniczej w połowie lat 80. Zdecydowałem się na wyjazd na stypendium Humboldta w Niemczech. Spędziłem prawie 2 lata w Zagłębiu Ruhry w Wyższej Szkole Górniczej w Bochum. To był bardzo dobry okres w moim życiu, ponieważ poznałem inny kraj, inne otoczenie, inne życie, no i górnictwo niemieckie. W roku 92 skorzystałem z propozycji zajęcia się procesem restrukturyzacji polskiego górnictwa. Był to początek lat 90., początek transformacji ustrojowej co do przekształceń w przemyśle ciężkim, w górnictwie nie za wielkie były nasze polskie doświadczenia. Poszukiwaliśmy swojej drogi dokonywania tych przekształceń przemysłu i Śląska.
W 1992 roku tu rozpocząłem pracę na stanowisku zastępcy dyrektora generalnego w Państwowej Agencji Węgla Kamiennego, od razu przechodząc z pracy w uczelni jako młody profesor do pracy w agencji. Przeglądając te zdjęcia z dawnych lat, aż trudno uwierzyć, że to tyle lat minęło, prawie 50 od czasu, kiedy wyjechałem z Orzesza, z mojej rodzinnej miejscowości, gdzie spędziłem szczęśliwe dzieciństwo, a później i lata młodości. Wyjechałem na studia w 1965 roku właśnie do Gliwic. Rozpocząłem studia na Politechnice Śląskiej, na Wydziale Górniczym i tak już zostało. To znaczy zostałem w Gliwicach, tu mieszkam do dziś. Żonę znam od prawie 30 lat. Pobraliśmy się 25 lat temu, 1 sierpnia. Srebrne wesele nas czeka. A ten czas naszego ślubu i związany z tym miesiąc miodowy, a późniejsze miesiące związane są z moim pobytem na stypendium w Niemczech. Żona tam była ze mną prawie rok i efektem tego jest nasza córka, która kończy 24 lata za chwilę. Córka już nie mieszka z nami, chciała się usamodzielnić, mieszka na naszym dawnym mieszkaniu, a my od kilku, trzech lat w niewielkim domku tutaj w Gliwicach. Córka skończy studia, jest bardzo często z nami, spędzamy razem dużo czasu, ale już osobno, no bo tak to w tej chwili jest, że młodzież bardzo często chce się usamodzielniać, bardzo wcześnie. Ale muszę dodać, że mam jeszcze dwójkę starszych dzieci. Córka starsza ma 41 lat, syn 34 w tym roku, 35 prawie. No i mieszkają w Szwecji, w Malmö. No cóż, mieszkamy z żoną sami, ale wcale nie czujemy, że jesteśmy sami, ponieważ córka bardzo często z nami przebywa, a dzieci z Malmö, ze Szwecji również raz, dwa razy do roku do nas zaglądają. I tak wspólnie od czasu do czasu spędzamy czas, a z córką jeszcze dodatkowo weekendy, bo mamy jeszcze domek w górach, gdzie mieszka teściowa i tam często wyjeżdżamy wspólnie i razem tam miło spędzamy czas.
Bardzo lubię wracać do tego domu. Bardzo spędzamy większość czasu razem. Nie lubię siedzieć w biurze, pracować tutaj do późna w nocy, jak to czasem bywa. Staram się być o 4:00 w domu na obiad, żona również wraca z pracy i wtedy spędzamy popołudnia i wieczory razem. Bardzo często razem również wypijamy dobre wino, bo bardzo lubimy. Żona ma swoje białe, ja mam swoje czerwone. I na miłej pogawędce, czasem przy telewizorze, ale nie za często spędzamy razem czas, a jak wiosna nadejdzie, lato za niedługo, to również w ogrodzie. Kiedy spoglądam na ten kawałek polskiej ziemi, który nazywa się Górny Śląsk, dostrzegam wspomnieniami z lat młodości ziemię węgla i stali, tak ją wtedy nazywano. Nasze czarne złoto, węgiel kamienny eksploatowany przez wiele, wiele lat, powoli odchodzi w przeszłość. To jeszcze nie koniec górnictwa na Górnym Śląsku, ale coraz mniej węgla tu wydobywamy, coraz mniej kopalń na horyzoncie, a przemysł stalowy, przemysł ciężki, który tu kiedyś dominował, też praktycznie już odchodzi w przeszłość. A zatem Śląsk się zmienia. Ten dawny, stary Śląsk przemysłowy już praktycznie nie istnieje. Ta wizja Śląska na przyszłość to szereg miast, które powstawały głównie przy kopalniach, połączonych w jeden organizm miejski. Śląsk nowoczesny z innym przemysłem, już nie przemysłem ciężkim, a z setkami, tysiącami firm, które stale tu powstają i przebudowują nasz śląski przemysł. Także moim zdaniem ten dawny górniczy, hutniczy Śląsk odchodzi powoli w przeszłość.